Cześć. Widzę, że część internetu już bardzo intensywnie żyje jutrzejszymi walentynkami, a ja świętuję dzisiaj, ponieważ dzisiaj jest trzynastego lutego, czyli Dzień Elli. Ja rzeczywiście mam na imię Ella i obchodzę dzisiaj imieniny. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zgadniecie, skąd pochodzę i napiszecie mi to na dole w komentarzu lub wyślecie mi po prostu wiadomość. A wracając do naszej pięknej poezji, w tym tygodniu chcę Was zaprosić do odsłuchania trzech nowych nagrań. Pierwszy z nich jest to wiersz Żonglującej słowami, którą już mogliście poznać u mnie na kanale, a wiersz nosi tytuł Oddech. Zapraszam do Instagrama tej pisarki. Druga osoba debiutuje u mnie wierszem pod tytułem Trochę się boję, a jest to utalentowana młoda pisarka Amelia Teclaw, którą możecie znaleźć na Instagramie pod następującym nickiem. I na deser zostają nam bardzo tajemnicze Moje myśli siedem z wierszem pod tytułem Cisza i oczywiście ten autor również posiada stronę instagramową. Zachęcam więc do odsłuchania nagrań. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i życzę Wam bardzo, bardzo miłych niespodzianek jutro. A ja wracam do świętowania dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!